Czytanie z Księgi Sędziów. W Sorea, w pokoleniu Dana, żył pewien mąż imieniem Manoach. Żona jego była niepłodna i nie rodziła. Anioł Pański ukazał się owej kobiecie, mówiąc jej: Oto teraz jesteś niepłodna i nie rodziłaś, ale poczniesz i porodzisz syna. Lecz odtąd strzeż się, nie pij wina ani sycery i nie jedz nic nieczystego. Oto poczniesz i porodzisz syna, a brzytwa nie dotknie jego głowy, gdyż chłopiec ten będzie Bożym Nazirejczykiem od chwili urodzenia. On to zacznie wybawiać Izraela z rąk filistyńskich. Poszła więc kobieta do swego męża i tak rzekła do niego: Przyszedł do mnie mąż Boży, którego oblicze było jakby obliczem anioła Bożego, pełne dostojeństwa. Nie pytałem go, skąd przybył, a on nie oznajmił mi swojego imienia. Rzekł do mnie: Oto poczniesz i porodzisz syna, lecz odtąd nie pij wina ani sycery, ani nie jedz nic nieczystego, bo chłopiec ten będzie Bożym Nazirejczykiem od chwili urodzenia aż do swojej śmierci. Urodziła więc owa kobieta syna i nazwała go imieniem Samson. Chłopiec rósł, a Pan mu błogosławił. Duch Pana zaś począł na niego oddziaływać. Oto słowo Boże.
Będę opiewał chwałę Twoją, Boże. Będę opiewał chwałę Twoją, Boże. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić, bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca. Będę opiewał chwałę Twoją, Boże, bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Będę opiewał chwałę Twoją, Boże. Opowiem o potędze Pana. Będę przypominał tylko Twoją sprawiedliwość. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości i do tej chwili głoszę Twoje cuda.
Niech opiewa chwałę Twoją, Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Boże, ludu Jessego, który stoisz jako sztandar narodu, przyjdź nas uwolnić, racz dłużej nie zwlekać. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię jej była Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożył ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci się do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały.
Na to rzekł anioł do Zachariasza: po czym to poznam? Bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. Oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez 5 miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Zapraszam wszystkie dzieci, które gdzieś tam w ławkach, może za filarami. Widzę, że rekolekcje was wykruszyły, bo było długo, wiem, ale to czas rekolekcji. Dzisiaj wracamy do normy. Witam was bardzo serdecznie. To są po sportowemu mówiąc trzecie roraty od końca, czyli brązowy medal. Trzecie miejsce na podium. Jutro będzie drugie, w sobotę, w niedzielę rorat nie ma i w niedzielę pierwsze miejsce, czyli ostatnie roraty. No i w poniedziałek na ostatnich roratach, właściwie po ich zakończeniu, będzie w cudzysłowie wypłata, czyli pamiątki za waszą gorliwość, za to, żeście wytrwali.
Nie będzie pił wina i sycery. Dziwne słowo to sycera, dzisiaj nieużywane. To coś takiego, jak jeszcze moje pokolenie pamięta, może wasi rodzice, podpiwek, takie coś było. Czyli nie alkohol, ale prawie jak alkohol, ale gasił pragnienie. Sycera to taki napój, prawie na poziomie alkoholu, ale jeszcze nie alkohol. I słyszymy zapowiedź dzisiaj o Samsonie, który ma się narodzić, o którym czytał ministrant, i z Ewangelii o świętym. Chwyciliście, o kim to była mowa, kto miał się narodzić? Kto pamięta?
Święty Jan.
Święty Jan Chrzciciel, ten, który ochrzcił Pana Jezusa, a jego rodzice to mama Elżbieta, a tato Zachariasz. Takie imiona się zdarzają. Zachariasz troszkę rzadziej, Elżbieta dość często. I Elżbieta była niepłodna, czyli lekarze stwierdzili, że nie może mieć dzieci, a na dodatek oboje mieli już dużo lat. Powiedzmy z 60. Czy jak kobieta ma 60 lat, może urodzić dziecko? Dziewczyny, wiecie już? Nie może, nie za bardzo. To musi być nadzwyczajna interwencja Pana Boga. I tak w tym wypadku się zdarzyło. Jan miał się narodzić. I zapowiedział mu Archanioł Gabriel: nie będzie pił wina i sycery. To tak jakby dzisiaj komuś powiedzieć: nie będziesz pił alkoholu, żadnego, ani piwa, ani wódki, ani wina, niczego. Nie będziesz palił papierosów, ani e-papierosów, żadnych innych. Nie będziesz jadł czekoladek, ciasta. Zostajesz tego pozbawiony. Nie będziesz używał komputera. Nie będziesz na smartfonie grał w żadne gry. Trudne to czy łatwe? Łatwe? Tak żyć? Znacie kogoś, kto tak żyje? Że nie używa komputera? Nie pije nawet łyczka winka swojego? Nie je żadnej czekoladki, żadnego ciastka? Nie jest to łatwe. To się nazywa asceza, pokuta, czyli wyrzeczenie. Jesteśmy do niej zaproszeni w takich dwóch szczególnych czasach, jak szczególnie Wielki Post, to kiedy się szykujemy do świąt wielkanocnych, do zmartwychwstania Jezusa, kiedy rozważamy mękę i śmierć Jezusa, i tak troszkę mniej Bo to się trochę zmieniło w ostatnich latach, ale Adwent jest też czasem szczególnym, czyli ten czas przed Bożym Narodzeniem, kiedy sobie odmawiamy różnych rzeczy dobrych, dozwolonych, ale mówimy nie, żeby nasze ciało było sprawniejsze, żeby duch był ochotniejszy, żeby było więcej miejsca dla Pana Boga i dla miłości do drugiego człowieka. Nam króluje w tym roku w Roratach święty Wincenty a Paulo i mamy to zawołanie: Droga sercem malowana. Przyglądamy się jego sercu, jak on tą drogę dla Jezusa malował w swoim życiu. Już znamy z jego życiorysu wiele niesamowitych przygód, wydarzeń i wiemy, że w nich na pierwszym miejscu on zawsze stawiał Pana Boga, Jezusa, Jemu służył. I dzisiaj kolejna przygoda. Posłuchajcie. Święty Wincenty a Paulo był niesamowicie zorganizowanym i zdyscyplinowanym człowiekiem. Świadczy o tym choćby jego program dnia. Codziennie wstawał o godzinie, zgadnijcie której? 7? Kto da mniej?
Piąta.
Kto da mniej? Tak jest. Codziennie wstawał o godzinie 4 rano. To wcześnie czy późno? Bardzo wcześnie, oczywiście. A kładł się spać o 21. Każdego dnia poświęcał 3 godziny na modlitwę, 9,5 godziny na pracę, 4,5 godziny na posiłki, odpoczynek i różne zajęcia oraz 7 godzin na co? Na spanie, na sen, no bo trzeba odpoczywać. Ale nie zawsze mógł się trzymać takiego rozkładu dnia. Często wypadały mu jakieś niezaplanowane sprawy. Załatwiał je zazwyczaj kosztem odpoczynku lub snu. Potrafił zrezygnować ze wspólnej rozrywki, która nie była czymś złym, aby osiągnąć coś lepszego, czyli pomóc innym w ich biedzie, w problemach. Potrafił odmówić sobie wielu przyjemności, a zaoszczędzone w ten sposób pieniądze przeznaczał dla ubogich. To tyle o nim dzisiaj. I to jest dla nas jakaś podpowiedź. Adwent, czyli czas w grudniu, kiedy się szykujemy do świąt Bożego Narodzenia, to nie jest post, tak jak w Wielkim Poście przed Wielkanocą, ale jest to czas ćwiczenia się w samodyscyplinie, żeby sobie czegoś odmówić, Żeby zaoszczędzić czas kosztem rozrywki, zabawy na coś dobrego, żeby komuś pomóc, kogoś odwiedzić, komuś powiedzieć dobre słowo, zrobić po prostu coś dobrego. Jeżeli tak będziemy się starali, to i też my będziemy malowali drogę sercem, naszym sercem dla Pana Boga. A teraz jeszcze o dziełach świętego Wincentego. Dzisiaj zatrzymamy się w Indonezji. To największy kraj wyspiarski na świecie. Nie ma większego. Wyobraźcie sobie, że składa się z 17 tysięcy wysp. Tylko co trzecia jest zamieszkana. Wiele z nich nawet nie ma nazwy. I księża misjonarze, których założył święty Wincenty, nasz patron, czyli ci, którzy chcą naśladować jego, przemierzają tam setki kilometrów, przedzierają się przez górz i niebezpieczne tereny, by dostrzec posługą do najbardziej potrzebujących. A to wymaga dużo wysiłku, dobrej organizacji czasu i samodyscypliny. To takie słowo, które się dzisiaj powtarza. Samodyscyplina, czyli wymaganie od siebie. Nasz polski papież, dzisiaj święty Jan Paweł II, którego tam portret widzicie i tam są jego relikwie, mawiał: musicie od siebie wymagać, choćby nikt od was nie wymagał. Dzisiaj tak trochę jest w szkole. Trochę mniej od was wymagają, bo nie ma zadań domowych na przykład. Są, mówicie. No, to jednak są. To dobrze, że są. Bo jak są zadania, a nawet jak ich nie ma, to trzeba od siebie wymagać. Po co? By być lepszym człowiekiem, mądrzejszym, bardziej bystrym, bardziej rozumiejącym świat. I tego wam dzisiaj życzę i wam małym, i dorosłym. Bo nawet jak ktoś ma 100 lat, to też warto od siebie wymagać. Jak się ma 50 lat, jak się ma 30 lat. Choćby nikt od nas nie wymagał. Bo samodyscyplina to jest po prostu wzrastanie dla Pana Boga, dla siebie, dla bliźnich.